Hej.
Cześć.
To znowu my.
No. E, dzisiaj będziemy robić wyzwania. Już mamy kartki. Jest dwanaście karteczek. Na każdym jest inne wyzwanie.
No, będziemy losować, no i robić te wyzwania. Okej, losujemy. Kto pierwszy?
E,
Którego się urodziłeś? We wrześniu. Ja w czerwcu.
to pierwszy.
To ja pierwszy.
Odkryłaś. Zjedz kwaśnego cuksa.
Zjedz kwaśnego cuksa.
No, Wera. Pokaż te cuksy.
Kwasy, kurde, blueberry. Czyli to jest chyba, nie wiem czy to.
No.
No tego nie mogę otworzyć. Dobra, mam.
Y, o, no.
Ła. Już mi ślinka cieknie.
Ue. Jak? Jak wrażenia, Werka? Dobra. Dobra, Werka zjadłam, co teraz ja? Jest kwaśnego cuksa. Nie, to było już.
No ale o to mi chodziło, żeby były dwa, żebyś ty i ja. To też blueberry, żeby nie było. To nie było aż takie kwaśne.
Nie, wcale nie widziałam po twojej minie.
Też, też. Ty też nie możesz.
Ja nie mogę tego otworzyć. Czekajcie.
Otworzone.
No. O mój Boże!
Jedz. Ej, gdzie jest to, co było? Dobra, tu. <laughs> Dobre, nie? Ma świeczki w oczach. Mm, nom, nom, nom. Dobra, losuję.
Oj.
Zjedz kartkę. Nie. Kartka biała. Ale ją całą zjeść?
Aha.
Całą? Nie mogę tyle?
Połknąć? Nie.
Czemu?
To tyle. O. Połknij.
A nie po...
<laughs> Zjadłaś?
Zjadłam.
Łe.
A to niedobre.
Dobra, teraz ja. E, pomaluj się jak debil. Nie.
Za chwilę wracamy, tylko idziemy do łazienki. Znaczy idziemy po te różne te... Jezus, ale niedobra ta kartka. I idziemy po te różne te i ona się umaluje jak debil. Jesteśmy w łazience. Jesteśmy w łazience. Jau. Gdzie, jak, jak ich ustawić? Tu. Ha, ha. Poczekaj, dam ci te różne. To tak. Ym... Masz tusz do rzęs.
No nie.
To, to. Ym... Masz tu cienie jeszcze.
Dobra.
Co tu jeszcze?
A tam.
Liner. I liner. Jak debil miałaś się umaluje.
Dobra. A ja i tak mam już pomalowane.
Wracamy, jak się umaluje.
Już jesteśmy. Pięknie wyglądam, wiesz?
No pięknie. No o co jej chodzi? No, no. Zmywamy. Y, no, to... Y, kurde, jak to, jak to się...
Już makijaż zmyłam.
Pomaluj się jak debil, to było tu. Teraz następne. Polisz swoją stopę.
Werka już stopę. Polizała.
Nie, po tej kartce to ja nic nie czuję. Szczerze powiedziawszy. No, teraz ty. No.
Um. Wyjdź na dwór w obciachowych ciuchach lub piżamie. To może na koniec.
No, to na koniec.
To teraz ty.
No to teraz ja. Ugryź się tak, żeby był ślad. Okej. Okay. Nie tak. A! Jest ślad? Jest. No, teraz ty.
Um. Polisz bluzkę.
<laughs> Polizała. Okej, tu.
Wizji.
Zrób sobie kreski lewą ręką. To idziemy znowu do łazienki. Tam jeszcze było napisane kreski, kreskę, więc yy, zrobię sobie kreskę tylko, bo nam się spieszy trochę. No. To weź tak mi trzymaj, Majka. Okej. Okay. Kurde.
Lewą.
E, pięknie!
Ale lepiej chyba niż myślałaś.
No lepiej, lepiej. No to zadanie wykonane. Teraz Maja. Muszę to zmyć. Teraz ty.
Hmm?
Ugryź włosy.
Ugryź włosy. Ej, czekaj. Hmm?
Ja wezmę chusteczkę. O, dobrze.
Ej.
Teraz ja. Rozbij jajko w ręce. To też na koniec zostawiamy.
Uuu.
To na koniec zostawiamy, bo to to na dworze.
Teraz ja, tak? Jest łyżka soli. Mm.
Idziemy do kuchni. Mamy łyżkę soli, nie wiem jak wam to pokazać. No, o, widzicie tak. O, no dobra. To jest łyżeczka, oszczędziła mi trochę tego. No, otwórz buźkę.
Daj, daj mi, daj mi. Daj mi to.
Sypie się. Zjedz to. Zjedz.
Nie ma. Dobra, czekaj.
Majka. Majka, zjedz to. Ja zjadłam kartkę. Masz to zjeść.
Ale to jest, to jest, to jest gorsze niż kartka.
Jedz to, jedz to, jedz to, no. Trzy, cztery. Majka!
A ja to nie zjem.
Majka! Majka, weź to zjedz. Jesteś na wizji.
Nie jest takie złe.
No żryj. Całe. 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 Na, na trzy, cztery.
Nie!
Całe. Co?
Muszę zjeść.